No i witajcie, kochani. Zobaczcie, siwe gąseczki się pokazały. To dwie piękne. A tu zawsze rosły żółte. O, jeszcze tutaj. Bym nie zauważyła. Cztery piękne. Tu kolejna. Tu następna. Jak się pięknie schowała. A cieplutko dzisiaj. Śliczne gąseczki. Hmm. Jeszcze kolejna. Ciężko wyjąć z tego mchu. Piękne. O, i widzicie tutaj. Kryją się tak pod listkami. No to jednak nikogo nie było tutaj. Kolejna siwa. No to chyba jest podgrzybeczek. Jeszcze koło gąsek.
No i taka kupeczka w jednym miejscu. Może jeszcze tutaj będą. Pod tymi liśćmi to się one tak kryją. I podgrzybeczki piękne. Jak zwykle w moim stałym miejscu. O, i tu jeszcze taki maluszek. Ale już ślimaki już się dobierają. O, jeszcze tutaj maluszek. Nie zauważyłam. I tu gdzieś widziałam. Chodzą takie maluszki. Jeszcze kolejne. Dwa. Trzy. O, jeszcze tu maluszek. Jakie pięknutki. O, to jakie piękne dwa. Wyrastają. Malutkie. No już nie takie małe, bo już spore. I zobaczcie, tu taki maluszek. Ale nie będę go brać. Tego większego weźmiemy. Piękne.
Kurde, zobaczcie, jaki wielki prawdziwek. Aż się biedny złamał. Jaka głowa. Kurde. Tu ślimak. Ciekawe, czy będzie zdrowy. Ale może być zdrowy, bo jest w piachu. O kurde. Jak on urósł śmiesznie. Zobaczcie. Ale olbrzym. Jacie. Zobaczę go. Kurde, zobaczcie, zdrowiutki. No bo jest w piachu. Ale olbrzym. Kurde. Myślałam, że ktoś go, kurde, przewrócił. Że już robaczywy był. I tak go ktoś przewrócił. A to taki wielgus. Zobaczcie, jaka głowa. Co za cudak. I podgrzybeczek. Piękniutki. No to drugi. I tu jak się pięknie schował. I kolejny. I gąseczka. Ale już w tym miejscu liści napadało, że będzie trudno dzisiaj znaleźć gąski. O, i tutaj będzie trudno dzisiaj. No jakoś nie chcą wychodzić. Tu jakieś dwie. Ale już widzę coś ciekawego na pniu. Kurde, chyba boczniaki. Ja cię. Pierwszy raz widzę tutaj boczniaczki. Kurde. Ale pięknotki.
No fajnie. Kurde, nie wiem, czy ich zrywać, bo jeszcze tego grzyba nie jadłam. Boję się odważyć, ale podobno dobry grzybek. Boczniaczek. No na pewno to jest boczniak. Widać. Nie chcę psuć. Ale pięknotek mi się trafił. Jeszcze takiego nie miałam. Zawsze jakieś takie pojedyncze, podwójne. No ten piękny. Dobra, idę szukać gąsek. A jaka sztuka. Kurde, jaką ma nogę. Skubana. Ale pięknotka. Tu chyba jeszcze widzę. Tak, to kolejna. I tu jeszcze kolejna. No trudno. Trudno jest tu dzisiaj w tych liściach. Tu jeszcze. Coraz więcej liści opada. I są niewidoczne. Kilka dni tutaj nie byłam. I takie urosły. Spore. Kolejna. Następna. I tam chyba jeszcze jedna. I kolejna taka wielka. O, ta to ma nogę grubą. Zobaczcie. Ale grubaska piękna. No i kochani, jestem już w domu. Grzybki się moczą. Już w trzeciej albo w czwartej chyba wodzie już. Te jakie wielkie gąseczki. A i jeszcze prawdziweczka udało się znaleźć. Tu jeszcze był jeden. I tu gdzieś musi być łepek. A, i tu jeszcze. No i niech się pomoczą trochę. Jeszcze pokroję i będziemy gotować.
No ale ta, jeszcze ta, to były wielkie gąski. No dzisiaj za bardzo nie było czasu na takie chodzenie. Miałam tylko godzinę czasu, ale i tak przez godzinę udało się nazbierać troszeczkę. A i tamten wielki prawdziwek, no niestety był robaczywy. Tu na początku ogonka był zdrowiutki, a później go sprawdziłam dalej i niestety robaczywy był. No dobra, kochani, niech się one jeszcze trochę pomoczą i będziemy gotować i w słoiczki. To do następnego. Pa!